Mamy dzisiaj, co który dzisiaj mamy? Nie wiem, który dzisiaj mamy, ale mamy poniedziałek, po szóstej rano. Jedziemy na misję sprawdzić, czy w czasach zarazy jest pieczywo w naszej lokalnej piekarni. Misja bardzo poważna, obarczona dużym ryzykiem. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Jest, zapalił. Udało się. Jedziemy. Okej. Mamy do piekarni jakieś trzy czy cztery kilometry. I zaraz się okaże, czy będziemy chleb piec sami, czy jednak media kłamią i da się żyć w czasach zarazy. O, patrzcie. Piesek się opala na słońcu. Jemu wszystko jedno. A my zaraz zobaczymy. No i przyjechaliśmy. To jest nasza lokalna piekarnia w Rogowie. I zaraz zobaczymy, jak to sytuacja na froncie. Samochody, którymi rozwożą po wsi, że tak powiem, chleb po wioskach, jeszcze nie zapakowane. A my idziemy zobaczyć. Dobry.
Dobry.
Co tam dobrego?
Takie, takie dobre, że mamy luksus.
Przez okno dzisiaj,
Tak.
No, co tam podać panu?
ale wszystko jest.
Je, no prawie. Tak, to, ten jest, to dla pana jest.
Żyt... Żytnie, o, dla mnie jest żytniego ćwiarteczkę, yy, bagietkę może,
Popek, tak? Bagietka.
bagietkę i ten. Yy.
Porcje ograniczone, bo dzieci nie idą do szkoły, to
Dzieci idą do szkoły, ale to jeszcze chałka jest ta mała?
jest.
Jest.
No, wszystko jest, co się trzeba. No i długo to tak będzie przez okno?
Na pewno do końca tygodnia.
Na pewno.
Ale powiem uczciwie. Powiem uczciwie, że mogę doczekać do końca tygodnia, że nie będzie miał kto pracować.
To piec, bo no ludzie są poprzedni.
Bo chorują ludzie. Nie, akurat nie z tego powodu, nie?
Nie z tego powodu, tylko...
Ale mogą to wykorzystać. No jest chory i koniec, no nie przychodzi do pracy.
No i też się pewnie trochę boją i może...
Ryzyko na pewno jakieś tam jest kalkulowane w głowę, nie?
No.
Już dochodzi.
No.
No i...
A, jeszcze te, może z, z przedziałkiem dwie bym.
No, no bo kiedyś ktoś zakatarzony i chodził, no nie? A teraz to już się każdy, każdy się boi, no o,
A teraz kto kichnie, to te...
Ale nawet no taki zakatarzony przychodzi i zaraża następnych.
to tak dał. O, i, i się wszyscy...
No tak, pewnie, pewnie.
No dzisiaj słyszę, no u Pastusiaka cukiernia nie było ludzi i nie pracowali.
Do pracy nie ma ludzi.
No tak, no bo poprzeziębiani, no nie, no nie, no nikt się nie...
Aha.
No ale co, przeżyjemy, nie?
No musimy, nie ma wyjścia.
Jest, jest, czego, jest czego pie, jest czego piec, nie?
Jest, jest.
Jest, tutaj nie ma problemu.
No bo to straszą, że nie chleba.
Na ewentu może tylko się zdarzyć, według mnie, no tak jak u nas, że nie będzie asortymentu, będzie chleb, bułka i tam jakiś pierdoła, co, co się da zrobić yy, mniejszą załogą, nie?
Nie, no nie będzie asortymentu całego. No,
Aha, ale podstawowe chleb, bułka.
no tak, no.
To musi być.
No to dobrze. No to dobrze, dziękuję. No widzicie. Udało się, no to skoro poszło tak dobrze, to może jeszcze podjedziemy do wioskowego sklepu, zobaczyć, jak tam sytuacja. Sklepów mamy kilka. Tutaj Ochyctwo kościół, urząd gminy. Tu mały sklepik. <clears throat> Tu nam <clears throat> jaśnie panujący prezydent. Stacja kolejowa Rogów. O, pusto jest generalnie jak zawsze, nic tu się nie, nie zmieniło akurat. To jest zawsze tak pusto. Jest też bank spółdzielczy i bankomat. O, tu stacja kolejowa Rogów. Można nawet dojechać do Warszawy albo miasta Łodzi. <clears throat> Poczta. Niedawno przeniesiona z innego budynku. Jakiś tam sklep z ciuchlami. No i tutaj jest taki sklep Carrefour Express. Zaraz zobaczymy. Działa. Otwarte to działa. Zaraz zobaczymy, jak wyposażenie. I zaopatrzenie, przepraszam. Raczej. O, pan już widzę swoje załatwił. Gacie podciągnie i będzie jechał dalej. Dobra. Idziemy zobaczyć Carrefoura. Koszyk mamy, wygląda normalnie. Dobry. No patrzcie, świeża dostawa. Mleko, sery. Tu pieczywa full. Ale pieczywo już mamy, więc nie bierzemy. O! Tylko papier toaletowy wymiotło. Tu jest pusto, nie ma papieru toaletowego. No patrzcie, rzeczywiście, nawet na wiosce papieru zabrakło. Zaraz zapytamy panią, co my tu jeszcze możemy. Nic w sumie nie potrzebuję, ale żeby tak głupio nie było. Nie wiecie, no ale są, zobaczcie. Co to są? Ręczniki, tak? Ręczniki są. <clears throat> Co my tu jeszcze zobaczymy? W sumie nic nie potrzeba, ale coś weźmiemy, żeby panią zapytać. No tak, wędliny są. Mięso jeszcze nie dowieziono po weekendzie, ale będą na pewno. Zaraz zapytam, czy coś przywiozą później.
Yy, przepraszam, jakieś mięsa to będą później?
Nie będzie dzisiaj w ogóle mięsa chyba żadnej, nie.
Nie będzie. A kiedy jakiś tam kurczak czy coś tam?
Nie wiem, proszę pana, bo to teraz to wie pan co? No jest ciężko, no.
Ciężko. Ale tak to wszystko jest. Czego?
Jak jest na przykład ćwiartka po dwanaście złotych.
Ćwiartka po dwanaście, kurczaka. No, ale tak to z towarów to, to co, coś zabrakło?
Znaczy się u nas to akurat nie, ale z mięsa przedstawiciel nam powiedział, że na poniedziałek nie będzie.
Nie.
Szef coś tam obiecał, że może przywiezie skądś, ale no nie umiem panu powiedzieć.
Aha. Aha, no dobrze. To później zobaczymy. Ale zobaczcie, co jest. Co prawda mam w domu zapas, no ale skoro już przyszedłem, to, to kupimy. Tam woda jest, soki jest. No to widać, że poza papierem i mm, mięsem na ten moment to, to chyba wszystko jest. A zobaczymy jeszcze makarony. No, makarony. Suche też jest wszystko. Makarony, o, mąka świeża. Ech. Nie jest źle. Damy radę. Musztarda jest, parówki są, hot dogi można robić. Damy radę. No dobrze, no to chyba zakupy się udały. Znaczy w zasadzie to się nie udały, ale test się udał. No. Weźmiemy sobie kole tylko w takim razie. Idziemy do jeszcze jednego sklepu wioskowego. Tu jest taki yy, tam ma, no, wszystko mający, że tak powiem, sklep, ale jego otwierają później, więc myślę, że i tak go otworzą. Pojedziemy w takim razie jeszcze do, yy, jak to się nazywa? Polo. Otworzyli tu Polo niedawno. I zobaczymy, jak w tym Polo. I jeszcze jest potem jeden przy dworcu sklepik. Sprawdzimy, jak kwestia zaopatrzenia, żeby relacja była, jakby ktoś działkę chciał, żeby relacja była pełna i kompletna. Tu mamy przejazd kolejowy, szajse zamknięte oczywiście, jak zwykle jak jadę. Bo trzeba przejechać przez tory na drugą stronę Rogowa. Chwilę poczekamy. Tam jest Dino, a tam koło dworca jest jakby drugi taki markecik lokalny. No dobra, poczekamy na, na pociąg. Towarowy do Łodzi chyba. Albo Koluszek. Mm, chyba do Koluszek bardziej. I dalej na Śląsk, panie, na Śląsk. Słychać te pociągi nawet u nas, tak lekko poszą, taki jest. Może to jest z pięć kilometrów? No, jak jest cisza całkowita, to słychać. A tutaj proszę, tu przychodził front wschodni w pierwszej wojnie światowej. No, otwieramy, czy jeszcze będzie jechał jakiś ekspres do Warszawy?
Intercity do Warszawy. A ludzi za dużo chyba nie ma w pociągu. No. Pustawy pojechał. A ja tu czekam. Tak się poświęcam dla widzów trzech mojego kanału, żeby przeprowadzić relację. No chłopaki, no teraz to już otwierać. No trzeci będziemy czekać? Już mi dawno śniadanie zjadł. Jest, jedziemy. Jedziemy. Weźmiemy koszyk. Zobaczymy, co tu w polu. Półki pełne. Zobaczymy, czy jest mięso. Jak już wcześniej się przekonaliśmy, wszystko inne. Jest pieczywo, tu też jest. O, mięsny tu chyba lepiej zaopatrzony. Idziemy posłuchać, co tam mówią miejscowe.
To jest nieodpowiedzialność w tej chwili. Tyle lekarza. Gosiu, chyba telefonik ci dzwoni.
Czy filet z kurczaka to jest może?
Słucham?
Filet z kurczaka?
Jest. No jest.
A jest, wszystko jest.
A pan wieprzowy nie szuka?
No wie pani, bo tam mówią, że nic nie ma. Yy, jest, to z kurczaka bym poprosił dwa podwójne.
Leży pełno. Czyli cztery nam to są tak?
Czyli cztery. Tak wychodzi z prostego rachunku. Jak tam? Wszystko jest, czy brakuje?
O tej, o tej godzinie jeszcze jest, zależy, nie umiemy trafić w ludzi. No ostatnio też po południu nie ma nic.
Tak? Tak wykupują?
Tak wykupują.
Trochę na zapas, nie? No to wszystko świeże, dzisiejsze pewnie.
Dzisiejsze oczywiście.
No.
No przecież niedziela nie pracuje. Ojej. A, nie, a nawet żeby tak nie zostało.
Tak?
Nie, to jest dzisiaj wszystko świeżutkie jest.
O, super, dziękuję ślicznie.
Bardzo proszę.
No widzicie. O, przyszła świeża dostawa. Wszystko jest. Ale póki z tymi toaletowymi chyba. O, półki wyprzętnięte. Zostało parę chusteczek do nosa. No. Czyli pewien schemat się powtarza. Jest wszystko poza papierem toaletowym. toaletowym. Znaczy się ludzie posrali. O, mydło białe jeleń zostało. No proszę. I pasta B H P. W dezynfekcji.
No dobrze, no to myślę, że nasz poranny test z sukcesem przeprowadzony.
Z miętą albo O, tak, tak, tak.
Cytryna mięta, cytryna pigwa, cytryna malina.
Zobaczymy, co tutaj.
O, cytryna, malina, nie. No, tak, tak.
Cytryna malina.
O, właśnie, tak, tak, bo to malinowe to...
Rozgrzewa, nie?
No, to to nie.
dwadzieścia jeden sześćdziesiąt jeden.
Przeniosę to.
Dzień dobry.
Dobry. Najwięcej to widzę tych dezynfekcyjnych tutaj.
No, spirytus już nie ma.
Nie ma spirytusu.
Mm.
W Wudecie był. Setka.
Tak?
dwadzieścia jeden.
sześćdziesiąt jeden.
Ale wszystko inne jest, nie? Papieru tylko nie ma chyba.
No.
Toaletowego.
Mówię też, na stacji tam jest. Nie ma problemu.
No, u nas ma dzisiaj dostawa przyjechać dopiero.
Papieru?
Nie wiem wszystkiego.
Wszystkiego. Ale spożywka cała jest, no.
No.
Jest tam spożywczych nie zabraknie tu w Polsce.
No, bo mieliśmy na magazynie jeszcze, nie?
dwadzieścia jeden, ile?
sześćdziesiąt jeden.
A nawet jakieś drzewka ładne. Śliwka.
Nie,
Paragon pan chce?
nie, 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 nie.
Ja, ja tylko tam jest.
Już, tylko się wstrzyknę.
Dobrze, dobrze.
W tych rękawiczkach to jest tak niewygodnie.
No lepiej, bo to musi.
No, mówię, bo my naj, najwięcej styczności mamy. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt trzy.
To karta.
Proszę bardzo.
To chłopo.
Potwierdzenie?
Nie trzeba, dziękuję, do widzenia. I tak to wyglądają zakupy poranne podczas pandemii. Wszystko okazuje się jest, no poza papierem toaletowym. Tutaj akurat pewna, pewien zapas mu, może jest racjonalny, ale reszta zupełnie niepotrzebna panika. Dobra, wracamy do domu. Taki mamy dzisiaj piękny poranek, godzina siódma wybiła. Można wracać do domu, brać się za robotę. To by było tyle raportu z frontu z Rogowa.